Witam Cię serdecznie w podcaście Swojski Język Polski. Regularne oswajanie się z językiem mówionym pozwoli Ci nauczyć się polskiego w sposób naturalny i automatyczny. Wkrótce sam będziesz mówił płynnie w języku polskim. Miłego słuchania! Cześć! Zbliża się bardzo ważny dzień dla Polski. piętnastego października odbędą się wybory do Sejmu i Senatu, czyli wybierzemy nowy rząd na kolejne cztery lata. Z tej okazji przybliżę Ci dzisiaj scenę polityczną w Polsce oraz sprawy społeczne, jakimi obecnie żyją Polacy. Pamiętaj, że transkrypcję odcinka znajdziesz na stronie swojski język polski kropka com. Przypominam też, że możesz wesprzeć podcast finansowo, zostając patronką lub patronem podcastu. Szczegóły również na swojski język polski kropka com w zakładce Wsparcie finansowe podcastu. Chciałabym też podziękować raz jeszcze wszystkim dotychczasowym patronkom i patronom, a zwłaszcza nowej patronce Barbarze z Włoch. Dziękuję Ci serdecznie, Barbaro. Twoje wsparcie motywuje mnie do dalszej pracy nad podcastem i vlogiem. Zanim zaczniemy, chciałabym też zaprosić Cię na moje indywidualne lekcje języka polskiego online. Oferuję lekcje standardowe, lekcje konwersacyjne oraz lekcje przygotowujące do certyfikatu z języka polskiego jako obcego. Ok, przejdźmy teraz do tematu tego odcinka. W Polsce polityka to temat, który bardzo dzieli społeczeństwo i wzbudza silne emocje. Mówiąc ogólnie, mamy w Polsce podział na zwolenników partii rządzącej, Prawa i Sprawiedliwości oraz zwolenników głównej partii opozycyjnej, Koalicji Obywatelskiej. Po latach kłótni między tymi dwoma ugrupowaniami powstał w Polsce również elektorat osób, które mają dosyć obu partii. Zacznijmy od partii, która jest obecnie u władzy w Polsce i rządzi już drugą kadencję. Prawo i Sprawiedliwość, w skrócie PiS, z premierem Mateuszem Morawieckim na czele, jest partią prawicową i wyznaje tradycyjne katolickie wartości. Zaostrzyli prawo aborcyjne, uznają jedynie tradycyjny model rodziny, są też przeciwni ingerencji Unii Europejskiej w wewnętrzne sprawy Polski, na przykład nie zgadzają się na przymusową relokację uchodźców z Bliskiego Wschodu do Polski.
Co ciekawe, mimo że jest partią prawicową, PiS wprowadził największe od lat świadczenia socjalne dla rodzin z dziećmi i dla osób starszych. To za rządów PiSu wprowadzono tak zwane pięćset plus, czyli comiesięczne wsparcie finansowe dla rodzin z dziećmi. W przyszłym roku partia PiS planuje zwiększyć to świadczenie z pięciuset do ośmiuset złotych ze względu na wysoką inflację. Z jednej strony pięćset plus na pewno podniosło komfort życia polskich rodzin, a z drugiej strony opozycja zarzuca partii rządzącej kupowanie głosów wyborców poprzez rozdawnictwo. Skoro już jesteśmy przy zarzutach wobec partii rządzącej, jest ona często oskarżana o łamanie konstytucji i powolne odchodzenie od demokracji na rzecz ustroju autorytarnego. Duży sprzeciw części społeczeństwa wzbudziła reforma sądownictwa. W wielkim uproszczeniu partii PiS zarzuca się podporządkowanie sobie polskich sądów poprzez obsadzenie najważniejszych stanowisk ludźmi związanymi z partią. Oficjalnie reforma PiSu miała na celu uzdrowienie polskiego systemu sprawiedliwości. Spore emocje wzbudziło też zaostrzenie już i tak rygorystycznego prawa aborcyjnego, które doprowadziło do masowych strajków kobiet w całym kraju. Liderem partii PiS jest Jarosław Kaczyński, kontrowersyjna postać, która przez jednych jest uwielbiana, a przez innych znienawidzona. To samo można powiedzieć o Donaldzie Tusku, liderze głównej partii opozycyjnej, Koalicji Obywatelskiej. Partia Tuska, znana do niedawna jako Platforma Obywatelska, rządziła przed PiSem również przez dwie kadencje. Część Polaków z utęsknieniem oczekuje powrotu Tuska do władzy, ponieważ jest on dla nich symbolem normalności, stabilności i progresywności. Inni natomiast obwiniają go za to, że podczas swoich rządów nie zaopiekował się dostatecznie zwykłym obywatelem, a dobrze żyło się tylko elitom. Szczególnie niepopularna była wprowadzona za rządów Platformy reforma emerytalna, podwyższająca wiek przejścia na emeryturę do sześćdziesiątego siódmego roku życia dla obu płci, co oznaczało, że mężczyźni musieliby pracować o dwa, a kobiety aż o siedem lat dłużej. Zapowiedź odwrócenia tej kontrowersyjnej reformy była jednym z czynników, które pomogły PiSowi przejąć władzę w dwa tysiące piętnastym roku. Wśród zwolenników PiSu popularny jest prześmiewczy slogan Wina Tuska, który obwinia Tuska o wszelkie trudności, jakich doświadczał nasz kraj za jego rządów. Mimo tego Donald Tusk ubiega się o powrót do władzy. Obecny program wyborczy Koalicji Obywatelskiej w dużej mierze ma na celu odwrócenie szkodliwych ich zdaniem reform wprowadzonych przez PiS, przywrócenie praworządności oraz poprawnych stosunków z Unią Europejską. Choć osiem lat temu partia Tuska nie przyznawała znaczących świadczeń socjalnych, planuje kontynuację wprowadzonych przez PiS programów typu pięćset plus.
Koalicję Obywatelską można opisać jako partię bardziej liberalną, choć nie można powiedzieć, że jest to partia w stu procentach lewicowa. Głosują na nią zazwyczaj wykształceni mieszkańcy dużych miast, nie chodzący do kościoła. Natomiast stereotypowy wyborca PiSu to osoba mniej wykształcona, religijna, z mniejszego miasta lub wsi. Gorący zwolennicy obu tych partii to zazwyczaj osoby w wieku pięćdziesiąt plus. Jeśli chodzi o młodych, wielu z nich uważa, że, cytuję, PiS P O jedno zło. Mają dość niekończących się kłótni pomiędzy dwoma głównymi partiami. Uważają, że starsze pokolenie powinno przejść na emeryturę i oddać władzę młodym. Wśród najmłodszych popularność zdobywają dwie mniejsze partie o skrajnie różnych poglądach – Lewica oraz Konfederacja. Jak sama nazwa wskazuje, Lewica przyciąga elektorat lewicowy, dla którego ważne są między innymi prawa kobiet, prawa mniejszości seksualnych oraz walka z kryzysem klimatycznym. Lewicę wspierają głównie młode kobiety. Wielu młodych mężczyzn popiera natomiast Konfederację, ugrupowanie skrajnie prawicowe o wolnościowych poglądach na gospodarkę i prawa jednostki. Oczekują oni minimalnej roli państwa w życiu obywateli. Sprzeciwiali się na przykład obostrzeniom covidowym, chcą jak najniższych podatków i ograniczenia świadczeń socjalnych. Członkowie tego ugrupowania są często niepoprawni politycznie i bardzo radykalni w swoich poglądach. Ich partia wywodzi się od kontrowersyjnego polityka Janusza Korwin-Mikkego, lubiącego szokować opinię publiczną takimi wypowiedziami jak ta, że kobiety są mniej inteligentne od mężczyzn. Jak widzisz, polskie społeczeństwo jest spolaryzowane, a polityka, jak pewnie w większości krajów, wzbudza silne emocje. Warto też wspomnieć, że spora część naszego narodu w ogóle nie utożsamia się z żadną partią. Jest to widoczne przy każdych wyborach, gdzie frekwencja przekraczająca sześćdziesiąt procent jest już uznawana za dobry wynik. Oznacza to, że średnio prawie czterdzieści procent polskich obywateli nie czuje sensu okazania poparcia dla żadnej z partii kandydującej. Myślę, że wiąże się to również z ogólnym brakiem zaufania Polaków do polityków, o czym wspomniałam w odcinku podcastu o faktach i ciekawostkach o Polsce i Polakach. To tyle. Mam nadzieję, że masz teraz lepsze wyobrażenie na temat polskiej polityki. Specjalnie starałam się opisać poszczególne partie i ich postulaty bez dzielenia się moją własną opinią na ich temat. Możesz więc sam lub sama zdecydować, która partia zdobyłaby Twój głos, jeśli miałbyś lub miałabyś polskie obywatelstwo. Jeśli temat polityki Cię zainteresował, to zachęcam Cię też do obejrzenia kilku debat przedwyborczych dostępnych w internecie, na przykład na YouTubie.
Myślę, że oglądanie takich dyskusji politycznych jest bardzo dobrym sposobem na naukę polskiego, a zarazem na przygotowanie się do egzaminu państwowego z języka polskiego jako obcego. Dzięki debatom możesz nauczyć się języka, który opisuje ważne i aktualne sprawy w Polsce i na świecie, takie jak kryzys klimatyczny i gospodarczy, walka o prawa kobiet do aborcji, walka o prawa dla osób w związkach jednopłciowych i tak dalej. Będzie mi bardzo miło, jeśli dasz znać, czy ten odcinek Ci się podobał. Czy zabrakło Ci jakiejś informacji, a może sytuacja polityczna w Polsce była Ci już dobrze znana? Czy polityka wywołuje silne emocje także w Twoim kraju? Daj znać w komentarzu pod transkrypcją na swojski język polski kropka com lub pod postem na Facebooku lub Instagramie albo pod wideo na YouTubie. Trzymaj się ciepło i do usłyszenia.